Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad dwadzieścia lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski.
Dzień dobry, siedemnastego sierpnia. Imieniny obchodzą Anita, Jacek oraz Anastazy. Nietypowe święta, Dzień Synowej, Dzień Pozytywnie Zakręconych i Dzień Lumpeksu, a przysłowie jeśli w dniu Jacka nie pada, suchą jesień zapowiada. Mamy dwieście trzydziesty dzień roku, do końca pozostało sto trzydzieści sześć dni. Wschód słońca godzina piąta czterdzieści dwa, zachód godzina dwudziesta czternaście. Dzień potrwa czternaście godzin i trzydzieści pięć minut. Jest krótszy od najdłuższego o dwie godziny i dwanaście minut i jest dłuższy od najkrótszego o sześć godzin i pięćdziesiąt dwie minuty. siedemnastego sierpnia tysiąc pięćset trzydziestego drugiego roku Tomasz Ręcki, dziedzic w Reńsku i Żegrowie, jego brat Andrzej oraz ich brat stryjeczny Łukasz Barkliński sprzedają Wojciechowi Kobylnickiemu siedemdziesiąt grzywien, które zmarła Małgorzata Kobylnicka, córka zmarłego Kaspra Dąbrowskiego z Dąbrowy i Reńska, a ich babka, miała oprawione przez swego męża Peregryna Kobylnickiego na jednej drugiej Kobylnik. W tysiąc pięćset czterdziestym drugim roku Barbara, córka Wawrzyńca Proskiego, kwituje swoją siostrę Annę i jej męża Macieja Chobienickiego z posagu zapisanego na dobrach Prochy i Proszkowo. Jako wuj tejże Barbary występuje Piotr Karśnicki. siedemnastego sierpnia tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku urodził się Benedykt Blodau. Był karmelitą. Zmarł dwudziestego ósmego grudnia tysiąc osiemset dwudziestego szóstego roku w Grodzisku Wielkopolskim.
Pracował w parafiach Zielęcin, tam był komendarzem w roku tysiąc osiemset siedemnastym. Pracował również w parafii w Bninie, w Kórniku, w Poznaniu, w Grodzisku Wielkopolskim. siedemnastego sierpnia tysiąc osiemset szóstego roku zakończono pracę przy kopaniu kanałów obrzańskich: Kościańskiego, Północnego, Południowego, Mosińskiego, Wincentowskiego i Dźwińskiego. Te, które nas najbardziej interesują, a przepływają przez teren gminy Wielichowo, to kanał Północny i Południowy. siedemnastego sierpnia tysiąc osiemset trzydziestego roku Walenty Bartłomiejewski oficjalnie przekazuje obowiązki nauczyciela w szkole katolickiej w Wielichowie Franciszkowi Rogozińskiemu z Kębłowa. Bartłomiejewski od ósmego maja tysiąc osiemset trzydziestego roku jest burmistrzem Wielichowa. Program nauki wtedy obejmował w klasie pierwszej niższej początki czytania polskiego i niemieckiego, poznawanie głosek i zgłoskowanie, liczenie do stu pamięciowo i na tablicy, początki pisania na tablicy i początki religii. W klasie drugiej czytanie oraz pisanie polskie i niemieckie, także tłumaczenia z jednego języka na drugi, rachunki, dodawanie, odciąganie, mnożenie, dzielenie, początki geografii państwa pruskiego ze szczególnym uwzględnieniem Wielkiego Księstwa Poznańskiego, początki historii naturalnej, poznawanie roślin jadowitych oraz skutków ich dla ludzi i zwierząt domowych, religię, przykazanie boskie i kościelne, naukę o sakramentach i o Bogu i śpiew, pieśni kościelne. Tak program nauczania opisał Adam Henryk Kaletka. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku w czasie pożaru spłonął w Wielichowie dom szewca Franciszka Tyca. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku w Wielichowie na rynku odbył się jarmark kramny i dla bydła. W tym roku został zaplanowany jeszcze jeden jarmark dziesiątego września. Pierwszy jarmark odbył się czwartego lutego, a drugi jarmark czwartego maja. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku wydarzyła się tragedia w Gradowicach.
W środę utonęła w Gradowicach jedenastomiesięczna córka gospodarza Kaczmarka. Utonęła w kuble z wodą. Rodzice, zwożąc siano z łąki, pozostawili dzieci pod opieką trzynastoletniego syna, który, pozostawiwszy młodsze rodzeństwo samo, poszedł po liście na pole. Siostrzyczka w tym czasie poszła do stajni, gdzie wpadła głową w kubeł. Pisze o tym gazeta Postęp. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku ukazało się sprawozdanie na temat działalności kółek rolniczych za rok tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty trzydziesty piąty. I tak, na terenie naszej gminy działały kółka rolnicze w Wielichowie. Jego prezesem był ksiądz proboszcz Ludwik Górski. W Wilkowie Polskim jego szefem był Piotr Cieśla z Żegrówka. I w Śniatach działało kółko rolnicze, któremu szefował Jan Wojciechowski, mieszkaniec Śniat. Dziękuję Państwu za wysłuchanie i obejrzenie kartki z kalendarza z siedemnastego sierpnia. Zapraszam Państwa na nasz kanał na YouTubie. Zapraszam do subskrybowania tego kanału. Zapraszam, żeby byli Państwo z nami przy kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, do zobaczenia.